Tak sobie nagrywam okolice, bo czemu nie? Jest dwunasta czterdzieści siedem, kiedy to zacząłem nagrywać i... No, pięknie wygląda, tak szczerze. Nieprawdaż? Zobaczmy. Dobra, tam nieważne. Kto tam jest, czy co robią. To nie jest akurat temat na odcinek dzisiaj, nie? Dobra. Zobaczmy, jak jest z drugiej strony. No, tak samo. Tylko że słońce tutaj zacznie powoli wy... O. O. Jest i słoneczko. Tylko ciężko zobaczyć ten okrągły kształt przez jasność, ale mniejsza. No, subcio wygląda, nie? No cóż. No cóż. Tylko tak mogę maksymalnie przyciemnić. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia i narka.